Nie chcę, żeby nasze samochody wyglądały tak samo.
What?
Co się dzieje? Jill, co zamierzasz zrobić? Zamierzam zamienić mój i tak już piękny samochód w coś jeszcze piękniejszego. Będzie puszysty, różowy i naprawdę uroczy. Tak jak ja. Wtedy wszyscy będą wiedzieć, do kogo należy to maleństwo. Uszka też będzie miał. Tylko spójrzcie, mój samochodzik ma teraz nawet rzęsy, a z przodu uroczy mały nosek. Ted, przyznasz teraz, że mój samochód wygląda fajniej? Też mi coś. Nie chciałbym takiego, ale ja też muszę coś wymyślić. Wiem, złożę szybkie zamówienie. Kolego, dostawa!
Okay.
Proszę.
Oh, thank you.
Dziękuję. Zaraz tak podrasuję sobie brykę, że Jill pęknie z zazdrości. To najpierw pomaluję samochód na czarno. O tak! Zobaczcie, jak brutalnie teraz wygląda. Wow! Ale to nie wszystko. Trzeba pomalować koła. A żeby wyglądały jeszcze fajniej, założę na nie łańcuch i ćwieki. To na pewno odstraszy złodziei. Dodam też ogniste wzory. Niech ozdobi mojego potwora. Właśnie tak. Jill, zazdrościsz mi już? Co? Ach tak? No nic. Następny ruch jest mój.
All right, all right, all right.
Drodzy followersi, zobaczcie, jaki mam łańcuch. Co wy na to, fajny co? A okulary? Co robi Jill? Jeśli Ted myślał, że na tym skończyła się nasza walka, to bardzo się mylił. Ozdobienie samochodu z zewnątrz to jedno, ale wnętrze musi też być bardzo ładne, tak samo różowe i puszyste. Kilka pluszaków też nie zaszkodzi. Kto powiedział, że kierownica musi być nudna? No, to już zupełnie inna sprawa. W takim samochodzie nie może zabraknąć różowego pieska. Właśnie takiego. I Kissy Missy. Cudownie. Ekstra mi to wyszło. A moje misie będą pasażerami. Dobrze, że mam ich tak dużo. Ostatnie akcenty i gotowe. Teraz w moim samochodziku można oglądać ulubione filmiki Parara. I zwróćcie uwagę na moje różowe oświetlenie. Pięknie mi to wyszło. Kurczę, zupełnie zapomniałem o wnętrzu samochodu. Mam tu kilka rzeczy, których mogę użyć do dekoracji. Wszystkie moje ciuchy są odjazdowe. Dlaczego tylko ja muszę być fajnie ubrany? Siedzenia w mojej bryce też są tego warte. O, będzie jeszcze fajniej z naklejkami. Na przykład czaszki na zagłówku i kierownicy pasują tu idealnie. Patrzcie, stylowo. Im więcej czaszek, tym lepiej. A z tyłu zmieści się moja ulubiona gitara. Tu damy oświetlenie w stylu Batmana. Tu kilka szkieletów. Gotowe.
Teraz mam najbardziej odjazdową furę w okolicy. Ojej. Zazdrosna? Ale to śmieszne. Spójrzcie na to. Ojej, ale fajny burger. Jest cały ze złota. Jesteście głodne? To czemu nic nie mówicie? Jedno kliknięcie i zaraz zjemy sobie po burgerze.
Oh.
Patrzcie, ja nie mówiłam? Zobaczcie, jak szybko przywieźli. Dziękuję bardzo. Dziewczyny, atakujcie. Smacznego. Co za uczta. Podobał wam się ten kawałek? Moim zdaniem jest superancki. O, dziewczyny zgłodniały. Palce lizać. Chyba nie będziemy gorsi. Spokojnie, zaraz zaserwuję coś pysznego.
What? Let's go!
Patrzcie, samochód mi w tym pomoże. Wystarczy powiesić tutaj ruszt. Wow, ale czad. Mam też ze sobą kiełbaski i bułki do hot dogów. Zaraz zrobimy najsmaczniejsze hot dogi na świecie. Tylko spójrzcie na tę rumianą skórkę. Dzieci, ta sztuczka jest wykonywana przez profesjonalistów. Sami tego nie róbcie. Ale zapach. Jesteście gotowi na mojego popisowego hot doga? No to się częstujcie. Co za uczta. Chłopaki też postanowili coś zjeść, ale nasze burgery są lepsze. Prawda, dziewczyny? Gdzie jesteście? O nie! Ale z was przyjaciółki! Jak mogłyście mnie porzucić i pójść tam? To niesprawiedliwe. Nie ma to jak trochę sportu z rana, zwłaszcza gdy ma się do pomocy własny samochód. Dziewczyny, ruchy, ruchy! Już czuję, jak chudniemy. Raz, dwa. Pychota! Co to za hałasy? O, Jill postanowiła poćwiczyć.
Hmm.
Nie będę gorszy. A jeśli zamienić samochód w prawdziwą siłownię? Przecież też mam ogromny bagażnik. Tylko na razie są w nim same śmieci. Ale to nie problem. Kupię sobie zaraz bajeranckie hantle. Gdzie mam telefon? A, kupić. Przesyłeczka. Dziękuję. Dlaczego taka ciężka? Przecież to są hantle i są przeznaczone dla prawdziwych facetów.
Okay.
Dzięki za pomoc, stary. Teraz zajmę się robieniem formy na lato. No dobra, zaczynam. O, siema! Chłopaki, dołączcie do mnie. Bierzcie hantle. Poćwiczymy sobie, wszystkie laski będą nasze. Ciśniemy! Dobra robota. O! Mięśni nigdy za wiele. Czuję, że jestem coraz silniejszy. Ja też. 205! Siema, dziewczyny, jak leci? Wow, patrz na nich, idziemy. Chyba nas wołają.
Oh my.
Pokażcie nam, co potraficie. Super. Dziewczyny, gdzie jesteście? Znowu mi uciekłyście? Chyba już nie mam przyjaciółek. Tylko mój samochodzik nigdy mnie nie opuścił. Ech, Jill, ja też jestem samotny.
Hej.
Może poćwiczymy razem? Dlaczego ciągle się kłócimy? No właśnie nie wiem dlaczego. Ted, nie miałam pojęcia, że jesteś taki fajny. Wow, ile żelkowych oczu! Wy macie ich tak dużo, a ja mam tylko jedno. To wcale nie jest śmieszne. A masz! Może jest tylko jedno, ale i tak jest na pewno pyszne. Mila chyba jest smutna. Może mój żart poprawi jej humor. Mam nadzieję, że nie uzna tego za zbyt okrutne. Uważam, że to bardzo zabawne. Mila, zobacz, co zrobiłem! Tak bardzo boli! Oko, nie mam go! Co? To straszne! Zabierz to ode mnie! Co wy robicie? <coughs> Chcecie, żebym się udusiła? Mila, przez ciebie Julie cierpi! Nie może oddychać! Ale pyszności! A skąd tu się wzięło oko? Obrzydliwe! Po tym głupim dowcipie zjedzenie pysznego żelkowego oka jest dokładnie tym, czego mi trzeba.
Okay.
Zgadzam się, ja też chcę pochłonąć moje smakołyki. Patrzcie, jakie mam wielkie oczy! Alex, na co czekasz? Bo zaraz sama zjem twoje przysmaki. Jeszcze czego? Sam sobie z nimi poradzę.
A może ze mną się podzielisz? Ze mną też. Jesteśmy przyjaciółmi, Alex. Dziewczyny, nawet nie próbujcie, i tak żadnej z was nic nie dam. Co się dzieje? Za dobrze widzę. To kara za chciwość. Dlaczego wszyscy mają takie duże porcje, a ja mam tylko jeden batonik Twix? Mam nadzieję, że będzie dobry. Ej, nie jestem koszem na śmieci. Nie marudź. Zachowujesz się jak dziecko. Mam pomysł, jak podzielić batonika na kilka smacznych kawałków. Pomoże mi w tym piła. Mam nadzieję, że Alex nie będzie znowu płakać. A masz, Twixie! Nie zrób nam krzywdy tą piłą! Nie chodzi o was, ta piła jest do czekoladowego batonika. Gotowe. Jakie to pyszne. To najsmaczniejszy Twix, jakiego kiedykolwiek jadłam. No to teraz moja kolej na jedzenie słodyczy. Ale najpierw muszę pozbyć się opakowań. Znam magiczny sposób, jak to zrobić, a teraz mogę zacząć jeść. Jakie dobre, nawet bardzo. Ale czegoś tu brakuje. Wiecie, z czym doskonale komponuje się czekolada? Z mlekiem. Auć! Dlaczego wszystko leci mi prosto w twarz? Nie macie pojęcia, jakie to jest pyszne połączenie. Czekoladowe mleko, Twix, jestem w czekoladowym raju. Nie chcę, żeby te pyszności się skończyły. Na co tak patrzycie? Alex, ty też możesz zacząć jeść. Właśnie wpadł mi do głowy świetny pomysł. Batoniki są pyszne, ale nudne. O wiele fajniej jest zbudować z nich ogromną wieżę. I Nutella będzie świetnym materiałem wiążącym. O wow, Alex, nie wiedziałyśmy, że znasz się na budownictwie. Oczywiście, że się znam. Mogę zrobić nawet więcej. Mam nadzieję, że ta wieża pobije jakiś rekord. Chcę, żeby wszyscy o niej usłyszeli. Wygląda bardzo apetycznie. Lepiej ją zjedzmy.
Co wy robicie? Dlaczego wieża się trzęsie? Zniszczycie ją! Aaaa! Alex, bardzo nam przykro. Po prostu te batoniki są takie pyszne. Nic się nie stało, kask mnie uratował. Szkoda, że nie ma już wieży. Wow, tu jest cała góra chipsów. I wszystkie są moje. Wy macie mnóstwo chipsów, a ja mam jeden i w dodatku bardzo mały. Ledwo go widać. Mogę go zobaczyć tylko przy użyciu szkła powiększającego. Wygląda bardzo apetycznie. Myślę, że jest bardzo smaczny. Będę musiała to sprawdzić empirycznie. Pyszny i bardzo, bardzo mały. Alex, twoja kolej.
Okay.
No wreszcie, bo już zgłodniałem. To zamyka w ten sposób chipsy. Za nic nie można ich otworzyć. Będę potrzebował dodatkowej pomocy. No w końcu. Teraz pokażę wam, jak mistrzowie jedzą chipsy. Hop, gotowe. Pyszności. <laughs> Tak, chipsy mogą dosłownie zawrócić w głowie. W końcu nadeszła moje kolejne jedzenie. Ej, ostrożniej! Przykro mi, ale nic nie mogę zrobić. Te chipsy są tak dobre. Może wystarczy, i tak już wystarczająco boli mnie głowa. A mnie uratuje kask. Prawie nie czuję uderzeń. Ale wiem, jak możemy dać jej nauczkę. Musimy tylko zepsuć ten mur z chipsów za pomocą samochodu. Pyszne, ale to jest naprawdę ciężkie. Tylko nie brokuły. A ja dostałam jakieś dziwne ziarenko. Smakuje niezbyt dobrze. Ale chyba wiem, co z nim zrobić. Jeśli zasadzę nasionko i będę o nie dbała, to z pewnością rośnie z tego coś pysznego. Ty sadzisz, a my cierpimy. Przestańcie narzekać. Prawie skończyłam.
Jak długo trzeba czekać, żeby to urosło? Co tak siedzicie? Macie czas, żeby zająć się brokułami. Na sam ich widok robi mi się niedobrze. Fu, smakuje obrzydliwie. I śmierdzi. Muszę to czymś popić. Czekaj. Akurat muszę czymś podlać nasionko. Patrzcie, coś się dzieje. Trzęsie się. Mam nadzieję, że to bezpieczne. <laughs> Julie wyhodowała własne brokuły. I to całkiem spory okaz. Teraz musisz je zjeść. Kurczę, sama strzeliłam sobie w stopę. I jak, dobre? Nie, okropne.
Gross!
Przestańcie się ze mnie śmiać. Mila, teraz twoja kolej. Nie chcę jeść całej góry brokułów. Może uda mi się ich pozbyć. Ej, patrzcie, tam coś leci. Gdzie? Jacy jesteście naiwni. Teraz pozbędę się wszystkich brokułów. Stop! Myślisz, że nas przechytrzyłaś? Złapię wszystkie twoje brokuły specjalnie dla ciebie. Wszystko zjadłam. Proszę, oto twoja porcja. Myślałam, że jesteśmy przyjaciółmi. Przyjaciele się nie oszukują. A więc smacznego!